Jutro reprezentacja Polski gra z Chorwacją w ramach czwartej kolejki Ligi Narodów, natomiast my spojrzymy sobie dzisiaj na całą tę Ligę Narodów, tak powiedziałbym kompleksowo i zastanowimy się, w którą stronę zmierza kadra Michała Probierza. Cześć, dzień dobry, witajcie na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Dziś zastanowimy się, jakie drogi przed zespołem narodowym, a więc co tutaj może się wydarzyć w tych najbliższych trzech spotkaniach i też przeprowadzimy sobie symulację. Przeprowadziłem właśnie taką symulację i uwzględniłem sobie różne drogi, a więc takie różne warianty. Przede wszystkim wariant pesymistyczny, na bazie tego, co oglądaliśmy w meczu z Portugalią. No nie trudno gdzieś wejść w taki ponury klimat i zastanowić się, co by było, gdyby wszystko byśmy tu absolutnie przegrali. Wariant numer dwa, taki wariant realistyczny, a więc wydaje mi się, że najbardziej bliski tego, co można wkrótce czekać, a jednocześnie na samym końcu wariant numer trzy, czyli wariant optymistyczny. Zanim zaproszę Was tutaj do tego materiału i wejdziemy sobie w ten klimat Ligi Narodów, a jednocześnie symulacji, serdeczna prośba o kciuk w górze pod filmem, a jednocześnie apeluję o subskrypcję kanału. Moi drodzy, niech ta nasza społeczność rośnie i się fantastycznie rozwija, także koniecznie, kto nie, jeszcze nie kliknął łapki w górze, a także subskrypcji, niech koniecznie to zrobi. Jednocześnie zachęcam Was do tego, żebyście sprawdzili wszystkie linki w opisie, a szczególnie link do gry Football Team. Jeżeli chcecie wiedzieć, co łączy mnie, a także Kamila Grosickiego, to jest właśnie odpowiedź. Zachęcam Was do tego, żebyście wzięli udział w tej zabawie. Gra Football Team, możecie wcielić się tutaj w rolę zawodnika, stworzyć swojego piłkarza, a jednocześnie kontrolować cały zespół. Myślę, że fantastyczna gratka dla wszystkich fanów piłki nożnej. Skorzystajcie z linku, który jest tutaj dostępny na dole pod filmem, a otrzymacie ode mnie bonus na start.
Football Team kropka P L. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Sprawdźmy na początek, jak wygląda nasza tabela po tych trzech meczach, a więc jeszcze raz po zwycięstwie wyjazdowym ze Szkocją, później po tych dwóch porażkach odpowiednio z Chorwacją, a także z Portugalią. Znajdujemy się na miejscu trzecim, jak w tej chwili widzicie, mamy na koncie trzy oczka po tym właśnie zwycięstwie wyjazdowym. Z kolei naszą grupę no, póki co otwiera Portugalia i tak prawdopodobnie będzie do samego końca. Drużyna trenera Roberto Martineza ma komplet zwycięstw właśnie na koncie. Dalej jest Chorwacja, która wygrała w bardzo ważnym meczu ze Szkocją w meczu domowym dwa do jednego, natomiast grupę naszą zamyka Szkocja, która najprawdopodobniej będzie naszym takim rywalem, największym przeciwnikiem w walce o to, by pozostać w tej dywizji A, a więc by zająć na samym końcu trzecie miejsce. Trzecie miejsce, które, przypomnę raz jeszcze, nie gwarantuje żadnego spokoju, będzie oznaczało, że będziemy grali baraż z drugim zespołem z dywizji B, natomiast to i tak jest lepiej niż miejsce czwarte, które z kolei oznacza natychmiastowy spadek. Natomiast jeszcze szybciutko rzut oka na to, jak wyglądały nasze wyniki tak dokładnie, a także to, co nas czeka, jeżeli chodzi o dokładne miejsca, a także daty tych meczów reprezentacji Polski. Zaczęliśmy sobie tę Ligę Narodów w meczu wyjazdowym ze Szkocją, to była Wygrana trzy do dwóch. Później to była porażka z Chorwacją ósmego września, z kolei jeżeli chodzi o to zgrupowanie październikowe, a więc dwunasty dzień października i porażka z Portugalią jeden do trzech. Z kolei już jutro mierzymy się z Chorwacją, także w meczu nadnarodowym. Natomiast jeżeli chodzi o listopad, to jest najpierw wyjazd na mecz z Portugalią, z kolei to wszystko sobie spuentujemy domowym starciem ze Szkocją. Jeżeli chodzi o symulację i te wszystkie warianty, które mówiłem wcześniej, to ja tutaj skorzystałem z takiego popularnego symulatora, do którego link znajdziecie na dole. Jeżeli ktoś ma ochotę się tutaj pobawić, to serdecznie zapraszam. Natomiast po kolei, przede wszystkim ten wariant pesymistyczny, a więc ten wariant, który absolutnie nie chcemy podążać, natomiast trzeba go brać pod uwagę, a więc przede wszystkim przegrywamy wszystkie mecze. Najpierw z reprezentacją Chorwacji, później z Portugalii, a później ze Szkocją. No i tak jak widzicie na załączonym obrazku, tak będzie prezentowała się ta nasza tabela. Oczywiście ona jest na samym dole, na górze są wyniki. Natomiast tak, Szkocja, co nas na pewno nie cieszy, nas w tej symulacji wyprzedza z uwagi na lepszy bilans bramek lub na przykład z uwagi na to, że zapunktuje w meczu domowym z Chorwacją. I to też dla nas będzie oznaczało, że zajmujemy czwartą lokatę, która z kolei oznacza spadek do dywizji B. Oczywiście to jest dla nas absolutnie najczarniejszy scenariusz, którego jakoś bardzo nie trzeba brać pod uwagę, ale trzeba pamiętać, że to się może rzeczywiście wydarzyć. Natomiast jeżeli chodzi o nasz byt w tej Lidze Narodów, to absolutnie priorytetem będzie dla nas ten ostatni mecz ze Szkocją, a więc rewanż w ostatnim meczu Ligi Narodów. Natomiast teraz patrzymy na tę ścieżkę drugą, a więc taki wariant realistyczny, co się ewentualnie może wydarzyć. Tutaj jest kilka wątków. Przede wszystkim, jak w tej chwili widzicie, remisujemy w meczu z Chorwacją u siebie, później przegrywamy z Portugalią, to oczywiście trzeba gdzieś wziąć pod uwagę. Natomiast na końcu wygrywamy ze Szkocją. No i tutaj oczywiście mamy lepszy bilans tych meczów bezpośrednich z tymi rywalami. Natomiast co ciekawe, Chorwaci przy trzech remisach są cały czas przed nami. Natomiast równie dobrze mogą przegrać z nami na narodowym, bądź też przegrać w pozostałych meczach, spadając na trzecie miejsce, a my wówczas znajdziemy się na lokacie drugiej. No i właśnie z tej drugiej lokaty awansujemy do ćwierćfinału Ligi Narodów. Natomiast drugie miejsce, czy to jest miejsce pierwsze, bajkowe, wymarzone, właściwie niemożliwe. To oznacza nie tylko to, że będziemy grali w tym ćwierćfinale Ligi Narodów na wiosnę, ale przede wszystkim, i to jest dla nas bardzo ważne z takiej perspektywy długofalowej, znajdziemy się w koszyku pierwszym w losowaniach do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Z drugiej jednak strony, patrząc na tę ścieżkę cały czas realistyczną Ligi Narodów, nawet jeżeli wygramy jutro z Chorwacją, to wciąż możemy zająć miejsce trzecie, ponieważ Chorwacja może na przykład pokonać na wyjeździe Szkocję i podzielić się punktami z Portugalią, a więc tak jak widzicie na załączonym obrazku, także ta wygrana ewentualna z Chorwacją też nam nie daje nie wiadomo czego, to znaczy i tak trzeba będzie punktować w kolejnych meczach, a jednocześnie liczyć na to, że tutaj Chorwatom w tym przypadku powinie się noga. To jest ten wariant drugi, tak zwany wariant realistyczny. I na koniec wariant optymistyczny. Ktoś powie, że zbyt mocno wylatuje tutaj w kosmos, natomiast trzeba absolutnie rozpatrywać wszelkie możliwe scenariusze. No i właśnie wariant optymistyczny brzmi następująco. Do końca Ligi Narodów wygrywamy wszystkie mecze, więc odpowiednio z Chorwacją, z Portugalią, także ze Szkocją.
No i nasza sytuacja wygląda następująco. W tym przypadku też uwzględniłem na przykład dwa zwycięstwa Chorwatów, wyjazdowe ze Szkocją i domowe z Portugalią. I to też pokazuje, że mamy tak naprawdę wszystko w swoich rękach, jeżeli oczywiście wygramy co najmniej dwoma golami w meczu z Chorwacją. Na narodowym natomiast niezależnie od ich rezultatów, a więc rezultatów reprezentacji Chorwacji, ta nasza wygrana co najmniej dwoma bramkami z Chorwacją i później oczywiście regularne punktowanie, może nam dać drugą lokatę, w konsekwencji awans do tej fazy pucharowej. I teraz taki gdzieś powiedziałem dodatek, taki wariant optymistyczny z gwiazdką, a więc wariant ultraoptymistyczny. Wygrywamy wszystkie mecze, a więc to zostaje jakby tutaj bez zmian. Natomiast, co ciekawe, Portugalczycy tutaj w meczach trzech najbliższych przegrywają lub notują maksymalnie jeden remis z reprezentacją Szkocji i później dwie porażki. Wówczas Polska, co brzmi i wygląda, że właściwie bajkowo, z dwunastoma punktami wygrywa tę dywizję A Ligi Narodów, natomiast to jest absolutnie taki scenariusz, powiedziałbym, z gatunków science fiction. Można o tym gdzieś myśleć i sobie pewne rzeczy wizualizować, natomiast trzeba też brutalnie i twardo stąpać po ziemi. Oczywiście scenariuszy jest mnóstwo, można rozpatrywać właściwie każdy poszczególny mecz i też zastanawiać się nad konkretnymi bramkami, co dany bilans zmienia. Natomiast chciałem też, żeby tutaj rozjaśnić pewne kwestie, wyznaczyć takie trzy drogi, a więc drogę pesymistyczną, realistyczną i optymistyczną i odpowiedzieć sobie na parę pytań, a więc co dokładnie oznacza mecz z Chorwacją, ponieważ będzie miał ze sobą naprawdę mega konsekwencje i my w tym meczu musimy absolutnie zapunktować. No na pewno nie możemy pozwolić sobie na porażkę. Jednocześnie akcentuję, że ten mecz ze Szkocją będzie mimo wszystko dla nas priorytetowy w kontekście tego, żebyśmy pozostali na tej lokacie trzeciej, co oczywiście brzmi trochę minimalistycznie, ale będzie oznaczało dla nas względny spokój, a więc walkę o to, by pozostać w dywizji A Ligi Narodów. Natomiast wiadomo, że te nasze pragnienia i gdzieś marzenia piłkarskie sięgają wyżej, a więc żeby awansować do tej fazy pucharowej, a jednocześnie zapewnić sobie koszyk A w losowaniu Mundialu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Natomiast jeżeli chodzi o dokładne i tak już detaliczne scenariusze, no to myślę, że po meczu z Chorwacją będziemy mądrzejsi i oczywiście takiego materiału możecie się spodziewać na moim kanale. Jeszcze raz wielkie dzięki, że tutaj oglądaliście ten materiał do końca. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Zachęcam do subskrypcji, do kciuków w górze pod filmem i do sprawdzenia wszystkich linków w opisie na dole. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie tego filmu do końca. Pozdrawiam i do zobaczenia.